No to co?
To jesteś gotowi?
Jezu, równe pięćset. Wow.
No, tak się uzbierało. A ten jeszcze może pokażę historię, jak to wygląda ogólnie.
A, no możesz, możesz.
Ogólnie to dawno, dawno.
O. Czyli gwarancik.
No, pięć miesięcy czekałem. Nawet około.
<gasps> Jezus, e, ty, ty jesteś jak z tą tą, e, z Bianką. Jezus, ja, ci, ja naprawdę szacun za samozaparcie, nie? O, jeszcze Lisek z Prime'em. Dziękuję bardzo. Dziękuję, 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 dziękuję. Dobra, wishuj, panie. pięćset ticketów jest, no.
To lecimy. No to pierwsza dziesiątka leci.
Matko. Zobaczymy.
Ogólnie nie ogarniam tych, tych jakichś tam tęcz, no więc...
E, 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 leci! Leci!
Tak?
<laughs> Tak!
Aha, ale to gwarant będzie.
Co jest?
A no faktycznie. <chuckles>
Fate! <laughs> What the fuck? Ale just chatting Star Railu. Ej, to jest nielegalne, Fate!
Ale mówiłem, że będzie gwarant, nie?
<laughs>
Ale nie wiedziałem, że tak szybko. <chuckles>
Jeszcze Kasiak biła tutaj z Prime Gamingiem. Dziękuję bardzo, dziękuję. Co za chłop!
O! Rozbił bank, nie? <chuckles>
Ja... Dobra, czyli co, teraz po Lightcone'a i potem resztę na ten? Na nią? Taki plan?
No, dokładnie, no taki plan.
Ja...
No to lecimy broń. Może tak samo zbierać wszystko.
Co za chłop! To tam trzynaście miałeś, P T. Gdzieś coś?
Nie, nie, piętnaście. No, chyba tak.
piętnaście? No, no niskie strasznie.
No.
Zium. O, leci, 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 leci.
Zobaczymy, co poleci.
Złote. Co poleci? Tu Klara. Klara Lightcone do Klary. No jest!
I git. No to...
No to lecimy po E sześć teraz.
No to jak Kiczak mówi Essa, nie?
No Essa, kurde. No.
No to lecimy wszystko w ten sposób. I teraz będzie zabawnie, bo Klara też z tej samej, tej samej klasy jest, nie?
No.
Więc będzie beka, nie?
Będzie beka, ta. Ej, jesteś teraz jak i Mosiek, tylko free to play wersja. O, leci, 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 leci!
Dobra, zobaczymy.
Leci! Leci!
Klara czy...
Klara czy Jingliu?
Wojtku?
<laughs> Dawaj, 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 dawaj! I...
Teraz cieplej.
Kurde, jak trzymam w napięciu. Gdzie ostatnia?
O!
Leci!
O!
Yeah! <laughs> Wygrane pięćdziesiąt na pięćdziesiąt!
Dobra, idziemy dalej.
Też nie.
O!
O, o!
O, trzy!
Trzy Tiung! Trzy Tiung!
Okej.
No, bogate te dziesiąciapule, nie? Też się zgadzam. Teraz Klara powinna być. <laughs> Patrz, jak ci źle życzą.
Batera będzie leciało chyba.
Ale light cone'ów dostaniesz, kurde, postaci. O, leci!
Dobra. Teraz to.
Leci!
Dawaj, dawaj, Fate, czy będzie ten drugie wygrane pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? O, to nasza chwila prawdy. Leci, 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 leci.
Dobra.
O, szampon.
Tampon. Dobra, na rozgrzewkę.
Szamponek na rozgrzewkę. Uwaga!
O!
No co za chłop!
Okej. Jakby coś, a to nie czytuję, nie?
Fate! What the fuck?
<laughs>
Ten, co ma E dwa już ustawiony, no ja nie wiem. To chyba musiał, nie wiem, to jest jakiś cheater. <laughs> Leci!
O, zobaczymy.
Leci, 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 leci.
Czy czy będzie replay?
U, u.
<laughs>
Gdzie replay? Uwaga, uwaga. Uwaga. No co za chłop!
O!
<laughs> Fate!
Okej. No, zbiłem ban chyba.
Fate! Uwaga, czy będzie E cztery? Czy będzie E cztery, proszę państwa? Czy będzie E cztery? Nie!
O! Okej.
Fate! Co ty odpierdalasz?
Dziwne to się robi trochę. <laughs>
What the fuck? Co to jest?
Polowanie na bogato.
A, no tak, jeszcze tikety ze sklepiku za powtórki. No, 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 to prawda, to prawda. Więc to będzie ponad pięćset.
Przydałaby się. Tyle wyczekiwania.
Bez kitu. Lecim, lecim. Lecim. Dawaj. Czy to jest ten, czw-, czekaj, piąte? Piąte wygrane pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E pięć, E pięć, E pięć, E pięć, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Honkai, dawaj!
Okej, o.
Aaaa!
Gepard.
<laughs> Passa została przerwana przez Gepardo.
Nie tym razem.
Not this time, not this time. Kurde, jakby było fajnie, jakbyś miał E sześć. A ci w sumie jeszcze masz e, praktycznie pół patcha, nie? Tak to wie, może dobijesz to E sześć do niej.
Na pewno.
Ja cię, ale szczęście. A i tak zajebiste szczęście, no. O mój Boże! Czy mamy E sześć? Czaty, czy mamy E sześć? E sześć, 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 E sześć. Nie, nie! Aaaa!
Bronia. Też dobrze.
Nie! <laughs> Nie, Bronia!
Ale przynajmniej pięćset.
<laughs> Bronia, ty dziaduwo! Ładna cieszy się razem z tobą.
Essa. <laughs>
Essa! <laughs> Nie, no super, super, E sześć Jingliu. E sześć Jingliu.
I ona. Cała na biało.
Ojej, super. Weź teraz mi to pokaż te, ten, w sensie wejdź do konstelacji tam.
No to co, du Ha.
Znaczy, przepraszam, do Eight a lot of. Pokaż, jak odblokowywujesz to.
No i Lightcon jeden.
Jeden, drugi, boom.
Tak jest, proszę bardzo.
Trzeci, boom.
Wow!
Czwarty, boom.
Bardzo ładnie.
Piąty, boom.
<gasps> Będzie naga Jingliu. Znaczy no, musimy sobie trochę wyobrazić, ale o kurde.
I sześć.
Jaki ładny ten szósty.
To jest fajne, skórka jest fajna nawet.
<laughs> Ładnie, no. No ślicznie, ślicznie. No i widzicie, warto wishować na moich streamach. No warto, no. Ja, ja nie dostaję takich fajnych pulek.
Polecam, polecam. <chuckles>
<laughs> O nie, no super.